W jaki sposób chce pan przekonać wyborców, że należy pan do partii ludzi uczciwych, skoro sam poseł Migalski mówił w Onecie, że oszukiwał Solidarną Polskę w trakcie negocjacji przedwyborczych po to, żebyśmy później zarejestrowali komitet wyborczy, mieli mniej czasu na zbieranie podpisów?
Wie pan co, nie znam tego wywiadu pana posła Migalskiego, słyszałem o nim. Nie wydaje mi się, żeby to była sprawa, jakby to powiedzieć, federalna do omawiania. Mi się wydaje, że każdy, że każdy polityk...
Nie no, poomawiajmy, dlaczego nie?
No ale ja nie mam w tej sprawie nic do powiedzenia.
Ale to jest normalne oszustwo polityczne.
Wie pan, wydaje,
I jeszcze pan Migalski mówi, że to było w porozumieniu z władzami partii.
wydaje mi się, ja się w takiej sprawie nie porozumiewałem z nikim i wydaje mi się, że podstawą dla polityka, niezależnie od żartów, które sobie może potem robić, jest negocjować w dobrej wierze. I to polecam wszystkim innym politykom.
Panie pośle, ja później chciałem dopytać o ewentualny sojusz Solidarnej Polski i partii Jarosława Gowina Polski Razem, ale z tego co słyszę, mała szansa. Mówiło się ten temat, pojawiał się i znikał, pojawiał się i znikał.
My, my chcielibyśmy, już były wcześniej negocjacje, ale jak widać, jaka jest postawa właśnie z posłów Polski Razem, no trudno, trudno naprawdę z takimi posłami negocjować.
Wie pan co, myślę, że gdyby panu naprawdę zależało też na sojuszu, to w inny sposób pan by to teraz przedstawiał, prawda? Bo to jest... A ja z kolei nie chcę się dać wciągnąć i proszę to przyjąć jako dobrą, w dobrej wierze.
Ale to chyba jednak Migalski pokazał, po której stronie był i, i czy chciał faktycznie negocjować, czy chciał po prostu przedłużać i, i, i oszukać nas.
No to musi... Musi... Musi pan, musi pan jakoś to omówić z posłem Migalskim. Ja nie jestem ani jego szefem, ani nie potrafię zinterpretować jego wywiadu. Jeżeli pan chciał moją deklarację, powiedziałem panu zupełnie poważnie. I drugie powiem poważnie, że nie, nie służy nam dobrze mówienie tylko na temat tego, przed chwilą o tym mówiłem w kontekście spraw zagranicznych, która partia z którą partią. Jeżeli mamy tyle rzeczy do zrobienia dla przyszłości, dla Polski, a ja wierzę, że także nowe środowiska, mniejsze środowiska mają dużo do powiedzenia, szczególnie jeśli chodzi o rozwój.
Gdzie w tym wszystkim wiarygodność pańskiej partii?
No już panu odpowiadam. Jeżeli mamy coś do zrobienia dla Polski, no to trzeba tutaj szukać punktów zbieżnych. Jeżeli są punkty zbieżne w programie i politycy są w stanie się dogadać, to idą razem. Jak nie, to nie.
Na razie Polska Razem znajduje punkty zbieżne z Samoobroną.
Nie dam się panu wciągnąć w to, żeby zadręczać dzisiaj Polaków problemami wewnętrznymi, czy to swojej partii, czy Solidarnej Polski.
No to idziemy dalej.
A jeśli chodzi, a jeśli chodzi o działaczy Samoobrony, to opowiem panu tylko tyle. Naprawdę nie uważam, żeby albo pan, albo ja miał takie boskie przymioty, żeby móc komuś powiedzieć, że tylko dlatego, że się kiedyś zapisał nawet do Samoobrony, do końca życia ma nie pracować, jeśli, jeśli chodzi o politykę. Jeśli ludzie go wybierają, a on zmienił swoje poglądy,
Ale to punkty zbieżne programu, jakie ma pan Polska Razem, liberalna gospodarka z Samoobroną.
ale, ale panie, ale, a, ale drogi panie, przecież pan wie, że Polska Razem nie współpracuje z Samoobroną. Pan to mówi po to, żeby widzowie i pana koledzy źle o mnie pomyśleli.
Takie są pana intencje, przecież pan doskonale to wie. A jeżeli znajduje się w naszej orbicie jakikolwiek polityk, który na przykład należał wcześniej do Solidarnej Polski, albo do Polski, albo do Samoobrony, albo do jakiejkolwiek innej partii i dzisiaj uważa, że ma z nami coś do zrobienia i chce działać w polityce, to ja sam nie będę się stawiał w roli Pana Boga, który go sądzi, i panu też to odradzam.
Czyli to jest po prostu polityczny recykling.
Proszę, nie, proszę pana, to jest zwykła polityczna uczciwość. Są tacy ludzie w polityce, którzy uważają, że mają prawo sądzić każdego i za wszystko i że mają taką pozycję moralną, że ona im daje tytuł do wystawienia świadectwa moralności każdego, kogo spotkają. Ja do nich nie należę. Może pan.
Pytanie twój ruch.
Ja też.